Nie byliśmy już na tych koncertach, tylko przyjechaliśmy tam na ten plac o 14, to będzie do 19. Poczułam się już wystarczająco napatrzona i
Piłkarskie to takie żarty z Lwowa, jest taki zespół niedaleko właśnie. No.
Witamy serdecznie na naszej wystawie plenerowej.
Kobietki, przestańcie już, przestańcie.
Która przypomina nam o koronacji, koronacji obrazu Matki Bożej Janowskiej, która odbyła się niemal 40 lat temu na placu dzisiaj znanym jako Koronacyjny, natomiast był to plac przykościelny w Białej. Dziękuję Państwu bardzo za przybycie. Witam serdecznie czcigodnych księży, witam władze miasta, dyrekcję i wszystkich Państwa. 40 lat to taka rocznica, myślę, że dobra już do wspominania, bo większość z nas uczestniczyła w tym wydarzeniu i większość z nas ma jakieś wspomnienia, o których myślę, że też tutaj warto porozmawiać i wymienić się nimi. Ale oczywiście są też osoby, które już odeszły, których z nami już nie ma, a uczestniczyły w tym wydarzeniu. I są osoby z nami, które się jeszcze nie narodziły, kiedy to się działo. Autorem wystawy jest pan Piotr Wic i on przybliży Państwu i ideę, i materiały, na których się oparł, przygotowując wystawę. No i myślę, że o samym wydarzeniu też nam opowie. Bardzo się mocno przygotowywał do tego, także myślę, że dużo nam ma do powiedzenia. Dużo informacji też, jak Piotr robił wystawę, to nam przybliżał. Także wiele sobie przypomnieliśmy, bo no, obydwoje uczestniczyliśmy już w tym wydarzeniu. Ja jako siedmiolatka pamiętam tylko tyle, że było zimno, że wokół siebie widziałam tylko nogi, <laughs> nic więcej.
I że było bardzo długo, no ale siedmiolatka to ma zupełnie inny odbiór niż osoba starsza, która uczestniczyła w tym. Także oddaję głos.
Dziękuję. Ja tak właśnie jak rozmawiałem z osobami, które uczestniczyły w tym wydarzeniu, zawsze takie bardziej przejawia się takie właśnie stwierdzenie, że było bardzo zimno.
Ja się muszę
No, tak otwarcie wystawy ludzie stwierdzą, że było z kolei gorąco. Mam nadzieję, że nie tylko z tego powodu. Sama wystawa, tak, jest poświęcona 40. rocznicy koronacji obrazu. W 1925 roku, ale uważa się, że miało ono już miejsce wcześniej. To też zdecydowało, że Katarzyna Zamoyska na tym terenie zdecydowała się założyć miasto. Biskupa krakowskiego. Komisja specjalna dla zbadania tych objawień komisja zdecydowała, że powstanie w tym miejscu krzyż i drewniana kaplica. Prawdopodobnie już wtedy w tej kaplicy znalazł się obraz Matki Bożej, kaplica była pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Maryi. Wkrótce powstał kościół drewniany ufundowany przez Jana Zamoyskiego, syna fundatorki miasta, i następnie klasztor dominikanów. I